Jeden z mieszkańców puszczańskiej wsi Ciosmy koło Biłgoraja, Franciszek Tutka, tak opowiada o pracy dawnych traczy.
Na sam pierw to się klocka pokrąca, na jednej stronie, na drugiej patrzy się, jaki on jest krzywy, bo przecież jak tam e, nie wychodzi, do, przecież to jedna strona jest, e, może być grubsza, druga cieńsza, przecież jak przecież to musi być, e, nie będzie tak, tylko będzie góra i dół, żeby tu było e, grubsze, a boki, żeby w bok było cieńsze. To patrzy się, jak jest to jakieś krzywe, to się dobiera, która strona może dać więcej, która mniej. Zalegaruje go się, podetnie się na, na legarze, żeby był troszkę spłazowany, taką doniczkę się wytnie i ono położy go się, żeby leżało, przecież, bo, żeby się nie pokrążał, żeby się nie ruszył. I zaznaczy się, metrem się zmierzy w jednym końcu, w drugim końcu i weźmie się skrapki od jednego końca pierwszej tam sęki się po, pościesuje, bo, bo po gulach to nie odda sznur. I skrapki się weźmie, oskrabia się jak tam świeży ze skóry, czy jak już obczerniany jest, chociażby był przez skóry, bo sznurem to się głowniami, głownie są takie o kawałek gałęzi wierzbowej czy lipowej, włoży się do pieca i osmali to, to płomieniem, żeby się trochę zawęgli po boku i tym się smaruje ten sznur. To by nie oddało na, na, na czarnym drzewie czy na poskorze, tylko trzeba taki pasek z, z jednej strony wziąć od tego znaku i na drugi koniec tak przeciągnąć tą skrapką i z drugiego boku tak samo. I potem wziąć sznur, w jeden koniec zabić gwoźdź, ten co tam jest uwiązany koniec sznuru i rozkręcić go i przy, włożyć w ten znak na końcu, na jednym i z tego boku i potem na tym samym boku z drugiego bo, końca też. I czy dobrze wychodzi, czy tam jeszcze pozostanie niby jeszcze poza sznurem tego drzewa tam i, i jak taką część, żeby i potem na drugą stronę się weźmie i też żeby tak samo wyszło mniej więcej jak z tej strony, tak żeby i z drugiej tak się rozbierało, bo o ile nie pasuje, to się znak troszkę przesunie, czy ten, czy, czy drugi, żeby tak rozmierzyć to, to tak szczegółowo. No i posmaruje się ten sznur, bo o ile tam jest kim, to, to trzyma jeden z jednego końca, tu w drugim końcu jest zabity, a o ile tam już nie ma komuś pomóc, to się tam jedną ręką trzyma sznur i tam po kawałeczku się posmaruje go tą głownią. Potem się przy jedną ręką trzyma na drugim końcu, wytęży go się, a drugą ręką tam się tak e, Rękę, co można wyciągnąć, podniesie go się tam do góry z pół metra, o ile się da, psztyknie się i, i odda. A o ile jest drugi, to ten jest wolny, weźmie dwie głownie i przeciągnie od końca do końca i na środku stanie i psztyknie, to jest łatwiejsze, no ale to już zależy jak, jak czasem jest. No i obijać to, ciesać, no to pierw trzeba sikierą obić, jak jest grubsza. Się weźmie sikierę tam większą nawet, bo chyba tam było już tam bardzo cienko, tak poza sznurem to tam się ponadciapuje troszkę, jak tak, to trzeba nacinać tak w poprzek sikierą w paru miejscach, tak, bo takie gruby orzech to się nie daje odbić. I idzie się tak do tyłu, do końca się postępuje, bo ciesać to się idzie niby w przód, a tego i sikierą się obija tak jakieś pół centymetra, żeby poza sznurem zostawało, bo jeszcze toporem, żeby potem wziąć wygładzić. Przejdzie się tak od końca tyłem do drugiego końca i potem znów drugi bok, czy, czy nawet jeden i zaraz toporem się bierze i toporem to się bierze po sznurze. Bierze się od końca, się idzie do przodu, po sznurze i się obetnie górę, a potem już dojdzie się do końca, to znów idzie się do tyłu i obetnie się do spodu, a jeszcze w samym końcu to jest zaznaczone. Tam dawniej to nie było waserowagi, czyli poziomice, a dzisiaj to już są poziomice, to już tym się posługuje, bo dawniej to tak, żeby to odwalić, żeby to był poziom, pion równy, to przecież żeby nie wyszło na klina, albo tam, żeby nie zrobić taką dzwonkę z drzewa, tylko musi być kwadrat, to było wiązane tam jakiś ciężarek na końcu kawałeczek, czy na tym sznurze, czy na jakimś oddzielnym sznurku i przytrzymało się palcem u, u góry, a to, to do dołu ciężarek ten niby ciągnął, ten sznurek i tak go się ruszyło, że tak on chodził i w którym miejscu tam już niby ten, tak jak on tego, przycisnęło się palcem i tam się naznaczyło ołówkiem, czy sikierą tam zrobił, wyżnął taką strzałkę i już tak, że doszło się do końca już ciesać, to na końcu widział, jak to jest i tak potem już od końca do końca się patrzyło, żeby nie podebrać dalej pod klocka, ani żeby zejść, żeby nie dostawić ani tego. I to jakoś, jak się uważało, to, to też miało kształt mało inaczej, jak i tego przecierania. Bo jak, i tak jak się obciesało na tych dwie strony, to drugich dwie to się wywróciło tym niby płaskiem i jedną samą stroną i tą drugą do góry i zaznaczyło się tak samo, zasznurowało i te drugich dwie już potem to już wykładało się na stołki, pierwsze wzięło w jednym końcu, jak tam jakiś cieńszy kawałeczek był, to tam we dwóch chłopów, czy tam nawet i kobieta jak była, to pomogła, bo jak tam u nas ta była berlinka, to to szło tak jak ladą na dróżkach się podnosiło, to tam i dużego kloca, czy tam i płatek, co miała nawet i I do piętnastu metrów to to szło, bo to było w podobie jak na ladzie, były kołki takie w trzech tych takich pasach. Tu był podstawa taka była na ziemi, a tu trzy takie pasy takich żerdzi, jakieś dwa i pół metra to miało i tak stopniowo w jednym drążku i tak i drugi z drugiego boku, tak te kołki były tak na przemianę powbijane, jak i w ladzie te sworznie. I wyłożyło na tego stołka. Do góry się podniosło, stołka się podstawiło, a takie cieńsze to tam we dwóch i czy tam w kiloro wyłożyło się jeden koniec na stołka, założy, zaczepiło się łańcuch na samym końcu, bo tak ten koniec tylko aby za stołka za samego wystawał. I zawiesiło się takie tam, taki już, jak to u nas się tam jakiegoś osmołka takiego, żeby takie ważyło, to to w ten łańcuch się wsadziło i to to ciągnęło do dołu, także już ten stołek nie chodził ani w tę stronę do przodu, ani do tyłu i poszło się do drugiego końca i drugi stołek tak stał zaraz z boku, obok tam był od końca tam też tak, że jakieś ze dwa, ze trzy metry i wzięło się ten koniec, no już tak samo podniosło do góry i ten stołek się podsunęło pod, tego, pod ten koniec, no. I tam jeszcze, że już potem jak był włożony ten klocek na, na te stołki, no to tak samo trzeba było tym, tym odważnikiem to to zbadać, czy jest pochylony w którą stronę i kliny pod, podbijać. Na jednym stołku klina, bo tam stołek mógł nie stać równo, jeden czy drugi, to nie na podłodze, tylko na ziemi, to tam tu pagórek jest, tu, to tu. No i tak się wyszedł ten na górę i a tu na dole znów kto tamtego i zaczynało się to przecieranie i tak szło. No najwięcej się traczowało gdzieś tak wiosną lub późną jesienią. To tam tak ciosać się obciesywało czasem, no i na wszystkie cztery strony, tak najwięcej to na dwie strony się ciesało, a drugich dwie znowu się sznurowało i traczowało się. To ładnie wyglądało, bo to do dołu i do góry szło ciesanem, a boki były obrzynane, to już jakieś kształtne to, to było. Tak przeważnie tam przyciesi, na, czy tam na mieszkanie, czy na, na stodołę, płatwie, no krokwie, ale to już mało futryny też, na deski też było przecierane. Ale jak tam do tartaku było daleko jechać, to też, ale to już się nie bardzo kalkulowało, bo to dużo pracy. Przecież traczka to też nie lekka praca. We dwóch to można było traczować, ale we trzech to zazwyczaj lepiej, bo to szybciej szło, tylko trzeba się było tym spódnikom zdawać, żeby lekko ręce podawały do góry, bo jak ciężko podawały ręce do góry, to tego wierzch- na wierzchu, co traczuje, tego brało, bo to jeszcze trzeba, nie to, że ręce, tylko jeszcze trzeba piłę podnosić, bo przecież dwóch do góry wyciągnąć i, i piłę to jest też nie, nie tak bardzo z przyjemnością.
Takie chłopi na wsi, co mieli piły, nie takie zawodowe tracze, tylko tam gospodarz, ale tam piłę miał te, no i tam trochę tę traczkę yy, żnął, no ale tam specjalnie to już piłę trzeba, nie tak jak poprzecznie piłę, tylko trzeba tego kła podrobić, już taki musiał być specjalista, trochę się znać na tym. To tam, tam gdzieś w jednej wiosce, tam czasem parę wiosek, to tam jeden taki się znachodził, tam nosili te piły, żeby podłostrzyć, bo tacy tracze, co tam jeszcze przed wojną byli, no takie tam już taki, co chodził zarobkowo tam tego, to już on umiał tę piłę podłożyć, on tam zazwyczaj ten tracz, to już on na wierzchu żnął, a spodników sobie dobierał, bo tam spod, spodniki to już brali mniej, tam raczej obydwa, to wzięli może z tyle, co, co ten jeden na, na górze.
A ci zawodowi tracze, oni chodzili od wsi do wsi?
No, no nawet tak, jak tam, tam chłop tak nie najmował, ale gdzieś jakieś, tu przecież u nas to stawiali takie jeszcze przed wojną te gajówki po lasach, to tutaj taki z Biłgoraja nawet tutaj taki Bartosz, to był tracz taki, to on chodził tutaj, traczował, tylko on tam ta piłę miał wyszykowane, bo się sam umiał wyszykować, to on tylko tu takich tam chłopaków jakichś na wsi, bo tam tacy tam też się znachodzili, to dobrał sobie, żeby się zdawały takich dwóch spodników, no już on zarobkowo to, to robił, że tam zgodził się tam w nadleśnictwie ogólnie narząd taka cała gajówka tych bali, czy tam coś tych desek tego i... Ale to już byli tacy, co już tym się trudnili.
A gdzie był najbliższy tartak tutaj?
No, najbliższy to był tu w Zagumniu, bo się od nas jeździło na Zagumnie, był i w Hucie na Podgórach, a potem wyjechał jest tam na końcu Łazorów. A to parowe były, a, a wodny to jest w Bielaczowie, już i teraz obecnie przy młynie, bo jest młyn i tartak przy młynie.
To były wodne tartaki? Parowe.
No,
Czy, czy tarli tylko sosnowe drzewo, czy świerkowe, czy również, czy również na przykład liściaste drzewo też?
no i liściaste, ale to już tak olszyna, bo u nas tam dużo olszyny się znachodzi, te olszyny przecierali tam na deski też do podłogi, te do podłogi, do stodoły. Na podłogę to mówili, że to się zaślizga, to to są bardzo twarde, dobre deski. I tak bale na, na siedem centymetrów, bo to na żeleźniaki, jeszcze jak wozy żeleźniaki robili, to przecierało się, bo to twardniejsze drzewo taką piłą pożnąć, to nie było to łatwe. To też się przecierało. A tak to najwięcej sosna, bo tam świerk, trochę jodła, ale największym coś sosna.
Dobry gospodarz miał takich desek zwykle tam na wszelki wypadek, czy nie?
No, no, czego, jak dobry gospodarz, to tam były ściany poukładane z tych desek, że nawet ścian nie było widno. <laughs>